Żyjemy w świecie, który pędzi. Wszyscy chcemy być zauważeni, wysłuchani, zrozumiani. Ale czasem zamiast słów pojawia się złość, zamiast rozmowy przemoc. Przemoc ma wiele twarzy, nie zawsze to krzyk czy cios. Czasem to drwina, hejt, plotka w, w sieci albo milczenie, które boli bardziej niż krzyk.
Nie zawsze wiem, co powiedzieć, gdy ktoś cierpi, ale wiem jedno: nie chcę patrzeć obojętnie, bo przemoc rośnie wtedy, gdy milczymy.
Jak zatrzymać przemoc? Nie ma jednej recepty, ale zawsze można zrobić pierwszy krok. Zauważyć, zapytać, wysłuchać. Pomoc to nie słabość, to odwaga. Czasem jedno jestem z tobą może komuś uratować dzień, a czasem całe życie.
Nie lajkuj przemocy, nie udostępniaj krzywdy, nie żartuj z bólu innych. To też forma hejtu. Zamiast hejtować, wspieraj. Zamiast ocen, okaż empatię, bo dobro wraca. Zawsze.
Każdy z nas może być iskrą zmiany. Nie musisz gasić całego świata, wystarczy, że pomożesz jednej osobie. Powiedz dziś stop przemocy, nie dla krzywdy, nie dla objętności, tak dla szacunku, tak dla rozmowy, tak dla człowieka. Stop przemocy, czas to zmienić.
Zatrzymaj słowo, zanim zrani.
Zamiast gniewu, podaj dłoń. Dobro zaczyna się właśnie dziś.
Ten podcast powstał, by przypomnieć, że każdy głos ma znaczenie. Twój też, nie bądź obojętny. Zatrzymaj przemoc.
Świat bez przemocy zaczyna się od nas.
Świat bez przemocy zaczyna się od nas.